Jezu, słuchajcie, jest ostatnio program, nie wiem, czy oglądacie T V N Style, jest po prostu wspaniały program Mai Sablewskiej, która zmienia życie. Oglądacie to? Boże Święty, Maja Sablewska. Maja Sablewska to sposób na modę, czy coś takiego zmienia życie. Przychodzą ludzie naprawdę z ciężkimi załamaniami, ktoś stracił partnera. Coś tam się zadziało, ktoś odszedł, tam były jakieś po prostu śmierci, same tragedie, ludzie w depresjach płaczą, a ona tak. Dobrze, pomogę ci, wiesz? Najważniejsza sprawa to weź się w garść, wiesz, pomogę ci. Musisz zacząć żyć już inaczej, wiesz? Powiem ci tak, musisz zacząć inaczej. Partner umarł, wszyscy umarli, cała wioska zbombardowali. Musisz się wziąć w garść, dam ci fajny sweter, wiesz? Kurwa, dam ci fajny sweter. Masz ten sweter, załóż go, czy jest lepiej? Tak, jest trochę lepiej, ale jeszcze pamiętam o mężu. Dobra, dam ci leginsy na sens życia, dam ci leginsy obcisłe, takie jak ja noszę. Czy jest dobrze już? No i tam było źle, to jeszcze było źle, bo jeszcze tam popłakiwała, dostała rękawiczki. Wiemy, dlaczego ci jest źle, to jedna rzecz, że rzeczywiście wszyscy od ciebie odeszli, ale wiesz, też trzeba umyć i zmienić włosy, kurwa. Umyj, zmień włosy, będzie dobrze, odczujesz sens życia. Jedna kompletnie, słuchajcie, do samego końca się nie uśmiechała. No nie uśmiechała się, miała już nowy sweter, leginsy, rajty. Wyczesana była przez jakiegoś styli-, stylistę, po prostu wszystko było zrobione, ale jeszcze się kurwa nie, uś-, nie uśmiechała. Zrobili jej operację plastyczną, wsadzili nić i się kurwa uśmiecha, no. Naprawdę. Tutaj mamy naszego mistrza doktora Szczyta. On sprawi, że naprawdę twoje życie się odmieni. On nie, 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 nie chce. I doktor Szczyt, zrobimy i ci kurwa uśmiech. Będziesz jokerem. I wstawili jej nitę, zawiązali na uszach i ona już, <laughs> hehe, kto wie, kurwa mi źle. Ale zapomniałem o mężu, który zmarł pięć lat temu, bo się uśmiecham wewnętrznie, to się zaraża. Już mi się wszystko zaraziło i kiszki się uśmiechają, wszystko się uśmiecha. To jest prosta sprawa, zmienić facjatę, założyć nowe dżiny, umyć się, kurde, ogarnąć, nogę ogolić i jestem szczęśliwa. Albo na przykład picie też jest pewnym wyjściem, no też zawsze.
Subskrybujcie Super Sama, subskrybujcie ludzie go. Subskrybujcie Super Sama, Super Sam to jest to.